Cześć, witajcie! Na temat peptydu miedziowego powstały co najmniej dwa shorts, a ja sama na potęgę testuję kosmetyki z tym składnikiem, żeby jak najszybciej stworzyć Wam ranking najskuteczniejszych produktów. Ale zanim to, pokażę Wam moją rutynę pielęgnacyjną z tym składnikiem. Oczywiście kosmetyki bez chelatorów, żeby zarówno na przykładach, jak i przy odpowiedniej kolejności kosmetyków jak najbardziej Wam to uprościć. Jeśli lubicie takie gotowe rozwiązania, treści pielęgnacyjne poparte badaniami naukowymi, to zachęcam Was do subskrypcji kanału, a jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, to zostawcie kciuka do góry, zachęcam do komentowania, choćby w formie serduszka i już zaczynamy. Gwoli przypomnienia, bo oczywiście bez teorii ani rusz, peptyd miedziowy jest składnikiem naturalnie występującym w naszym osoczu. Z wiekiem zaczyna go ubywać i wówczas zauważamy spadek elastyczności i jędrności skóry. Więc składnik ten w pielęgnacji będzie miał właściwości napinające, ujędrniające, poprawiające owal twarzy. Ponadto stricte przeciwzmarszczkowe poprzez pobudzenie produkcji kolagenu, czyli włókien podporowych naszej skóry, elastyny oraz glikozaminoglikanów, jak na przykład kwas hialuronowy. Ponadto wspomaga fibroblasty, które produkują kolagen i elastynę, no i docelowo w tym wszystkim, w tej całej kaskadzie zdarzeń, wpływa na zagęszczenie skóry. I ze względu na te właściwości jest postrzegany jako niedrażniąca alternatywa dla retinoidów, dla osób, które nie mogą stosować retinoidów, bądź które chcą dodatkowo wspomóc swoją kurację anti-aging. Ponadto stymuluje wzrost naczyń krwionośnych i nerwów, a im bardziej ukrwiona i unerwiona skóra, tym bardziej dotleniona i odżywiona. W momencie, kiedy na przykład się zranimy, czy robimy intencjonalnie zabiegi z mikronakłuwaniem, z nakłuwaniem, to po prostu ten peptyd miedziowy wówczas ma szansę działania, przyspiesza gojenie ran, regeneruje skórę. Jako peptyd transportujący jest swojego rodzaju nośnikiem składników aktywnych. Stąd też aplikując peptyd miedziowy przed innymi kosmetykami, przed innymi składnikami aktywnymi, może to zwiększyć ich penetrację i tutaj jest ten odwieczny dylemat, czy można łączyć peptyd miedziowy z retinoidami. Jeżeli macie wyrobioną tolerancję na dany produkt z retinoidami, chcecie spotęgować jego działanie, to jak najbardziej śmiało możecie łączyć, chociaż zawsze i tak zalecam, żeby przynajmniej te parę minut odczekać po nałożeniu peptydu miedziowego. O ile właśnie retinoidy nie posiadają składników chelatujących, to tutaj zawsze powinna być taka gwiazdeczka. Peptyd miedziowy jest także przeciwutleniaczem, antyoksydantem, stąd też ja osobiście w tym momencie stosuję peptyd miedziowy w pielęgnacji porannej i zastępuje mi to serum z witaminą C. I a propos witaminy C, tutaj jest taki paradoks antyoksydacyjny, jeżeli chodzi o łączenie peptydu miedziowego z kwasem askorbinowym, czyli z tą taką najczystszą, podstawową formą witaminy C. Nie łączymy tych dwóch składników ze sobą, dlatego że nadmiar Antyoksydantów w naszej skórze, może mieć wręcz właściwości prooksydacyjne, czyli wywołujące wolne rodniki. Wolne rodniki normalnie egzystują w naszej skórze, więc nadmierne ich zwalczanie może doprowadzić do stresu oksydacyjnego, więc tutaj mamy takie błędne koło, stąd też nie łączymy, to jest taka podstawa, nie łączymy peptydu miedziowego z kwasem askorbinowym. Jeżeli chodzi o pozostałe formy witaminy C, czyli te stabilniejsze, pochodne witaminy C, można je łączyć z peptydem miedziowym, pod warunkiem, że produkt, który chcecie połączyć z peptydem miedziowym, spełnia warunek braku chelatorów. Też zgodnie z moim ostatnim shorts, nie łączymy również peptydu miedziowego z kwasami o właściwościach antyoksydacyjnych, takich jak kwas fitowy, ferulowy, kwas askorbinowy oczywiście, kwas laktobionowy i glukonolakton z kwasów PHA. Poza tym, że są antyoksydantami, to są również chelatorami, czyli takimi łapeczkami wyłapującymi miedź, więc będą neutralizowały działanie peptydu miedziowego, a tego nie chcemy. Peptyd miedziowy jako surowiec ma dopuszczalne stężenie chelatorów, dlatego czasem zdarza się, że w jednym produkcie, gdzie mamy peptyd miedziowy, też te chelatory występują. Natomiast wówczas producent dba o to, żeby to stężenie chelatorów właśnie nie przekraczało tej dopuszczalnej normy. Natomiast jeżeli stosujemy osobne kosmetyki, które również mają w składzie chelatory, to nie wiemy, ile ich jest, dlatego że od 1% w składzie te składniki są rozmieszczone losowo, więc nawet jeżeli ten chelator gdzieś znajduje się na końcu składu, to równie dobrze może mieć najwyższe stężenie z tych wszystkich składników po 1%. Więc skoro już zaboliliśmy za to serum z peptydem miedziowym, to lepiej po prostu dmuchać na zimne i postarać się, żeby działało w 100%. Listę chelatorów standardowo wrzucę w opisie, też w przypiętym komentarzu, ale spokojnie nie musicie się ich wszystkich uczyć na pamięć. Warto zapamiętać te najczęściej występujące w kosmetykach pielęgnacyjnych do twarzy, jak wszystkie składniki z końcówką ETA, jak na przykład disodium ETA, kwas cytrynowy, czyli citric acid i sól sodowa kwasu fitowego, też nawiązując do tych kwasów antyoksydacyjnych, czyli sodium phytate, polska łacina. A jeżeli nie jesteście pewni, no to warto wtedy przelecieć tą listę i sprawdzić, czy na pewno dany kosmetyk nie jest chelatorem. No i też taki protip. Peptyd miedziowy można łączyć z peptydem miedziowym, więc jeżeli macie jakieś inne kosmetyki, nawet ze śladową ilością peptydu miedziowego, no to na 90 parę procent wówczas nie ma tam chelatorów, a jeżeli są, no to właśnie są w tych takich dopuszczalnych niskich stężeniach. Dodatkowym atutem peptydu miedziowego oraz też takim determinantem działania jest mała cząsteczka i łatwa przenikalność przez naskórek. Natomiast żeby ta przenikalność była jeszcze lepsza, warto oczywiście zawsze zastosować nośnik składników aktywnych, a zgodnie z pierwszym prawem dyfuzji Ficka, przepływ składnika aktywnego jest wprost proporcjonalny do gradientu stężeń. Więc mitem jest twierdzenie, jakoby stężenie składnika aktywnego nie miało nic do rzeczy na jego działanie.
Jak najbardziej ma. Im wyższe stężenie, tym większa szansa na aktywne działanie, na penetrację tego składnika. Raz jeszcze podsumowując te główne zasady stosowania peptydu miedziowego dla tych, którzy nie przebrnęli przez teorię, albo jeżeli coś było niezrozumiałe, peptydu miedziowego przede wszystkim nie łączymy z chelatorami bezpośrednio, czyli jeden po drugim. Nakładając peptyd miedziowy, nie nakładamy od razu kosmetyku, który ma w składzie chelatory. Jeżeli chcemy zrobić taką kombinację, to czekamy co najmniej 20 minut, czyli peptyd miedziowy, czekamy 20 minut i następnie nakładamy kosmetyki, które nawet te chelatory w składzie mają. Tak samo jest przy wyższych stężeniach składników aktywnych. Nakładamy peptyd miedziowy, odczekujemy co najmniej 20 minut i nakładamy kosmetyki z wyższymi stężeniami składników aktywnych. Mam tutaj na myśli już takie, wiecie, 10, 15, 20% jakiegoś konkretnego składnika aktywnego. Natomiast unikałabym po prostu w tej samej rutynie pielęgnacyjnej już niezależnie od czasu odczekania kwasu askorbinowego. Po prostu, dlatego że mamy udowodnione, że te dwa składniki mają właściwości prooksydacyjne, jeżeli się ze sobą połączą. Kwas askorbinowy zresztą też bardzo długo w skórze zostaje, więc no ciężko jest przewidzieć, jaka reakcja tam w skórze chemiczna zajdzie. Też z innymi kwasami antyoksydacyjnymi, takimi jak fitowy, ferulowy, laktobionowy, glukonolakton. No i też jeżeli to są wyższe stężenia składnika aktywnego, to pamiętajcie, żeby właśnie odczekać te co najmniej 20 minut. W przypadku wyższych stężeń składników aktywnych, te 20 minut odstępu pomiędzy peptydem miedziowym a właśnie tymi wyższymi stężeniami składników aktywnych wynika z faktu, że peptyd miedziowy jest nośnikiem, więc może spotęgować penetrację tych składników, które i tak są w wyższym stężeniu, a więc zgodnie z tym prawem dyfuzji Ficka są w stanie głębiej penetrować, więc żeby nie spotęgować ewentualnego działania drażniącego, należy zrobić ten odstęp. Natomiast jeżeli nie chcecie i chcecie łączyć bezpośrednio je ze sobą pod warunkiem, że ten produkt, który chcecie połączyć, nie ma w składzie chelatorów, no to śmiało możecie, po prostu bierzecie ewentualną odpowiedzialność za działanie drażniące. Natomiast jeżeli wiecie, że nic Wam się nie stanie albo już to przetestowaliście, to śmiało. Wreszcie przechodzimy do mojej praktyki. Pokażę Wam kosmetyki, których obecnie używam z peptydem miedziowym, także pokazując na przebitkach, jakie inne kosmetyki z moich zapasów nie posiadają chelatorów, więc też śmiało można by było w danym etapie je połączyć. I mówiąc oczywiście, że można je łączyć z peptydem miedziowym, mam na myśli, że to jest moja taka rutyna od A do Z bez czekania. Mam jedno czekanie w jednym momencie, natomiast to wynika z tego, że na przykład używam maski LED, natomiast jeżeli jej nie używam, to wówczas po prostu nakładam peptyd miedziowy, chwilkę odczekuję dosłownie, powiedzmy na mycie zębów, a następnie nakładam kolejne kosmetyki.
Więc jest to rutyna bez czekania. Jeżeli chcecie czekać, no to tak jak mówię, te kosmetyki, które będziecie aplikować po 20-30 minutach na peptyd miedziowy, mogą mieć w składzie chelatory i tutaj nie trzeba już tak się szczypać z tymi zasadami. Standardowo mycie twarzy, jeżeli chodzi o poranne mycie twarzy, to stawiam na emulsje, na formy emulsyjne, które są bardzo delikatne, zostawiają skórę miękką, nawilżoną, wygładzoną, ale nie ściągniętą, co często miewam przy żelach do mycia twarzy, dlatego nie jestem jakąś wielką fanką żeli do mycia twarzy, mam wrażenie wtedy po prostu takiej skrzypiącej, domytej skóry, no chyba że ktoś lubi taki efekt. Ja jestem fanką emulsji i te emulsje też się świetnie sprawdzają na noc, także je sprawdziłam pod kątem zmywania filtrów w kamerce UV i one mi służą jako drugi etap mycia twarzy. Pierwszym jest zawsze coś na bazie oleju, czy to olej do demakijażu, czy jakiś balsam, masełko do demakijażu, wiecie, cokolwiek ładnie rozpuści bez drażnienia oczu mój makijaż, bądź po prostu filtry, jeżeli tego makijażu nie noszę. A jako drugi etap wjeżdżają emulsje, w tym momencie katuję od premiery, czyli myślę, że może 2 miesiące. Emulsję ze Skintry jest naprawdę świetna, wydajna, no i spełnia wszystkie te kryteria, które narzucam dobremu produktowi myjącemu, ale także Miya na przykład, o której już wielokrotnie Wam wspominałam, także dobrze radzi sobie z filtrami i jest równie delikatna. Po myciu osuszamy skórę i aplikujemy od razu peptyd miedziowy, czyli na umytą, suchą skórę od razu peptyd miedziowy, który wówczas ma największą szansę penetracji i działania. W tym momencie od września używam serum Dermomedica i muszę powiedzieć, że po NIOD na ten moment to jest mój ulubiony produkt z peptydem miedziowym. W składzie poza 2% czystym peptydem miedziowym, a więc 4 razy więcej niż chociażby w Basic Lab i takie samo stężenie jest chociażby w NIOD. Mamy też 2% argirelinę, czyli neuropeptyd Botox-like, który będzie rozluźniał napięcia mięśniowe. Oczywiście to jest tylko kosmetyk, tutaj nie oczekiwałabym takiego działania. Bardziej oczywiście takie działanie ma masaż, więc polecam. Poza tym mamy 2% łagodzący beta-glukan. Skład jest ogólnie bardzo prosty. Konsystencja jest lekka, jedwabista, żelowa, ale nie lepka i może nie tyle nawilża, bo to też jest forma żelowa, a nie emulsyjna, ale też nie sprawia, że ta skóra jest wysuszona na wiór, więc śmiało mogę na przykład jeszcze położyć się na 10 minut z maską ledową i po jej zdjęciu nie czuję właśnie, że ta skóra jest jakaś ściągnięta, czy że muszę już od razu nałożyć inny kosmetyk. Także zdecydowanie pasuje mi jego konsystencja, jak i też widzę to działanie. Też oczywiście maska LEDowa będzie zwiększała penetrację składników aktywnych, poza tym, że sama w sobie ma za zadanie pobudzić kolagen, to jeszcze będzie zwiększała penetrację składników aktywnych i znalazłam badania, które wskazują, że takie połączenie, czyli peptyd miedziowy i na to maska LEDowa jest bardzo dobre. Po peptydzie miedziowym przechodzimy do innych kosmetyków i ja Wam oczywiście pokażę wielowarstwową pielęgnację, ale na koniec też pokażę takie bardziej skinimalistyczne warianty. Natomiast tutaj z racji tego, że peptyd miedziowy jest w formie żelowej, to kolejne kosmetyki też będą miały taką samą konsystencję. Będziemy przechodzić jakby od najrzadszej konsystencji do najgęstszej. I tutaj po peptydzie miedziowym wjeżdżają kolejne sera aktywne. Jeżeli poza właściwościami przeciwzmarszczkowymi, ujędrniającymi, regeneracyjnymi peptydu miedziowego chcecie jeszcze dostarczyć swojej skórze na przykład składników antyseptycznych, seboregulujących, wzmacniających naczynka krwionośne i tym podobne, to tutaj to jest właśnie ten moment, ten krok na dostarczenie tych składników. I ja na przykład stosuję taką całą <laughs> niemal gamę produktów marki Idolab, które Wam pokazywałam w przeglądzie nowości Hebe, które bardzo wpisują się w moje gusta, dlatego że mają bardzo ciekawe, skoncentrowane, proste składy bez chelatorów, stąd też łączę z peptydem miedziowym. No i też mają bardzo nietypowe składniki aktywne. I tutaj po peptydzie miedziowym w moim przypadku wjeżdża bardzo uniwersalne serum Bisulfena, które zarówno zwalcza niedoskonałości, działa antyseptycznie, ale także i wypełnia skórę od środka. I ja stosuję docelowo oczywiście pod kątem działania przeciwzmarszczkowego, ale odnotowałam również zmniejszenie przetłuszczania się strefy T. Oczywiście na to wpływ też może mieć kolejny kosmetyk, który wdrożyłam z tej marki, Velvet. To jest bardzo niepozorny kosmetyk, który z jednej strony ma przede wszystkim wygładzać skórę i tak sobie myślimy, wygładzenie to jest takie bardziej optyczne działanie, natomiast w tym przypadku jak najbardziej mamy bardzo aktywne działanie. Ma w sobie składniki, które zmniejszają nadprodukcję sebum poprzez ogólnie zmniejszenie komórek odpowiedzialnych za produkcję tego sebum w gruczołach łojowych. To jest mega ciekawe. Podobnie mamy kwas oleanolowy, który hamuje enzym odpowiedzialny za powstawanie niedoskonałości i zmian trądzikowych. Ten sam kwas także będzie miał działanie napinające, ujędrniające, pobudzające kolagen. Więc tak jak mówię, zarówno Bisulfena, jak i Velvet to są produkty dedykowane powiedzmy cerom dojrzałym problematycznym, bo także takie cery się zdarzają, gdzie chcecie mieć wszystko w jednym, zarówno to działanie przeciwzmarszczkowe, ujędrniające, jak i też zwalczające niedoskonałości. Ponadto samo serum Velvet, jak sama nazwa wskazuje, będzie po prostu wygładzało tą skórę, zmniejsza widoczność porów, wygładza, przyspiesza regenerację, też łagodzi podrażnienia. Te sera są bardzo niepozorne, bo one mają taką lekką żelową konsystencję, więc one mają działać aktywnie, po prostu mają zwalczać te niedoskonałości, problemy skórne, ale nie zapewnią Wam wszystkiego tego, czego może byście oczekiwali po serum, żeby robiło wszystko, czyli nie nawilży, nie odżywi. Od tego są inne kosmetyki, przede wszystkim krem. Po tych dwóch produktach, chociaż tak naprawdę mogłabym używać jednego, a tutaj tak z ciekawości po prostu chciałam przetestować, nakładam już stosowany przez myślę, że ponad miesiąc produkt Bitox, czyli produkt z DMAE ze składnikiem silnie ujędrniającym. To jest taki czasowy efekt ujędrniający, natomiast bardzo skuteczny. Ponadto DMAE też ma właściwości pobudzające produkcję kolagenu elastyny, ale to też zależy od jego penetracji przez skórę. Z tej samej serii Bitox zaczęłam też używać serum pod oczy, które jest w takiej bardzo lekkiej Rzadkiej, żelowej konsystencji, więc idealne pod jakiś inny produkt pod oczy, typu inne serum czy krem. Jak na razie dobrze napina, jedyny zarzut, jaki mam w kierunku tego produktu, nie potrafię ogarnąć tego aplikatora. Jakoś tak zawsze mi się albo za dużo wyleje tego produktu, albo gdzieś tam na boki, więc ja po prostu zawsze i tak zgarniam palcem i nakładam palcem. W tym miejscu, kiedy chcę mieć stricte nawodnienie, to jeszcze zdarza mi się nakładać esencję ze śluzu ślimaka. I te koreańskie esencje zawsze mają jakieś takie wybitnie wysokie stężenia, 98% czy nawet prawie pod 100 podchodzi tego śluzu ślimaka, ale na dobrą sprawę to jest kompleks, w którym tego śluzu ślimaka tak naprawdę jest śladowa ilość, dlatego że maksymalne stężenie śluzu ślimaka, jakie jest dopuszczalne przez prawo, i to nie chodzi tylko o prawo europejskie, tylko ogólnie, wynosi 3%, maksymalnie 4%, ale to w takich produktach punktowych. I to info zgarnęłam na targach LNE. Tutaj nie wierzę po prostu w tą zawartość śluzu ślimaka w takim stężeniu. Pewnie jest śladowe, no zresztą wyobraźcie sobie, ile musiałby kosztować taki kosmetyk, żeby ten ślimak naprodukował się tego śluzu <laughs> tyle, żeby właśnie rozlać to w taką dużą buteleczkę. No na pewno taki kosmetyk kosztowałby znacznie więcej, więc tutaj mamy po prostu taką mieszankę różnych składników, w tym śluzu ślimaka, i nie odejmuję temu produktowi, że jest fajnie nawadniający, no bo jak najbardziej jest i lubię go używać właśnie w takiej formie nawadniającej na wcześniej zwilżoną skórę, spryskuję standardowo wodą termalną, aplikuję tego typu produkt i jeszcze na taką wilgotną skórę przeważnie już od razu przechodzę do innego serum. No i w tym momencie wjeżdża serum emulsyjne, czyli łączące sobie fazę wodną, jak i olejową, a dodatkowo jeszcze składniki aktywne. Oczywiście można by było po prostu postawić na jakieś serum takie bardziej odżywcze, gdzieś tam powiedzmy z ceramidami, takie też mam, natomiast ja lubię po prostu dodatkowo jeszcze sobie dorzucić składniki aktywne, albo po prostu połączyć ze sobą dwa różne sera emulsyjne, czyli najpierw jedno nakładam, te ze składnikami aktywnymi, a następnie nakładam to serum odżywcze. No i oczywiście prym tutaj wiedzie, jeżeli chodzi o emulsyjne ze składnikami aktywnymi, Veoli Lift Milk. Uwielbiam to serum, kończę już drugą buteleczkę, no i w zapasie mam jeszcze dwie kolejne. I na ten moment nie planuję zmieniać tego serum, nie planuję szukać jakiegoś zamiennika, dlatego że ono daje mi wszystko. Fajnie nawilża, jest bardzo, bardzo jedwabiste, takie nieproblematyczne, jeżeli chodzi o łączenie z innymi kosmetykami, a przy tym świetnie tą skórę napina i to wynika z 3% kompleksu właśnie takiego liftingującego, napinającego. Ponadto mamy równocząsteczkowy kwas hialuronowy, który będzie odpowiadał za nawodnienie, także 2% kompleks stokrotki niebieskiej, która będzie łagodziła wszelkie podrażnienia, oraz 1% komórki macierzyste, które stymulują i chronią kolagen, więc mamy tutaj takie świetne kombo i naprawdę uwielbiam to serum. Na to idąc w kolejności konsystencji, czyli najpierw mieliśmy sera aktywne w formie wodno-żelowej, czyli takie powiedzmy wodne, nazwijmy je po prostu wodne. Następnie mieliśmy serum emulsyjne, czyli już takie przejście i woda, I lipidy? To teraz przechodzimy już stricte do lipidów, czyli do serum olejowego. Można, ale nie trzeba, natomiast ja uwielbiam, zwłaszcza w okresie różnych kuracji retinoidami, kwasami, czy po prostu w okresie grzewczym. Lubię dorzucić po prostu serum olejowe, czy po prostu jakiś czysty olej, natomiast serum olejowe zawsze daje mi to, że poza drogocennymi olejami zawsze wybieram takie, które są bogate w nienasycone, niezbędne kwasy tłuszczowe. Dodatkowo jeszcze czasem przemycam składniki aktywne, no i tak jest chociażby w serum olejowym Slavia. Wymęczyłam inne serum, które fakt, że miało bogaty skład, ale też było bardzo bogate w konsystencji i po prostu męczyłam się z tym serum. Przerzuciłam się z powrotem na Slavia, które ma 1% bakuchiol, czyli też składnik nazywany taką roślinną alternatywą dla retinolu, ale nadal jest to składnik aktywny i to w wysokim stężeniu, a do tego jeszcze świetne, drogocenne oleje, mimo wszystko bardzo lekka, jedwabista konsystencja, no i cudowny zapach trawy cytrynowej. Pamiętajcie, żeby wszelkie formy olejowe nakładać na wcześniej zwilżoną skórę. Najlepiej tutaj się sprawdza woda termalna, ale zawsze może to być jakiś hydrolat. I to wszystko domykam kremem. Aktualnie po otrzymaniu zestawu świątecznego od Slavia chapnęłam wytęskniona za ich krem z neuropeptydem argireliną, półprocentowym bakuchiolem, dbającymi o barierę hydrolipidową ceramidami, prebiotykami i odżywczymi, ale nie ciężkimi olejami, przez co ma cudowną, otulającą konsystencję, ale o satynowym wykończeniu. Przez to uwielbiam go nie tylko na noc, ale także i na dzień. Jeśli jest to pielęgnacja poranna, to oczywiście na to idzie filtr. Chelatorów nie ma mój ulubieniec Beauty of Joseon. Zobaczcie, jak szybko się go wpracowuje w skórę i jak pięknie, zdrowo wygląda, a przy tym ma niesamowicie bogaty w składniki aktywny skład. I to tyle. Podsumowując kolejność pielęgnacji, tak żebyście mogli ją ułożyć samodzielnie, na przykład z dostępnych u Was w domu kosmetyków. Przy skinimalizmie mogłoby to być po prostu serum z peptydem miedziowym i na to krem. Wersja delikatnie rozszerzona, zwłaszcza jeżeli cera wymaga dodatkowego wsparcia przy problemach skórnych, to peptyd miedziowy, na to serum aktywne dobrane do potrzeb cery i na to krem. Przy jeszcze bardziej rozszerzonej wersji peptyd miedziowy, sera aktywne i tutaj albo do wyboru, albo do połączenia, czyli albo sera żelowe, wodne i lub emulsyjne i na to krem, a w takiej najbardziej rozszerzonej wersji, czyli tą, którą Wam przedstawiłam, mieć sera aktywne żelowe, emulsyjne, olejowe i na to krem bądź kremy. Raz jeszcze powtórzę, że wszystko to jest kwestia potrzeb Waszej cery. Nie ma sensu też naśladować czyjejś pielęgnacji w 100%, dlatego że powinniście ją dobrać pod swoje potrzeby. Natomiast mam nadzieję, że ten film jako taka ściąga pod kątem zarówno kompletowania swojej pielęgnacji, tej kolejności w pielęgnacji, jak i też przykładowych kosmetyków, które możecie stosować z peptydem miedziowym, była pomocna. Dajcie znać w komentarzu, czy tak było. Zostawcie kciuka do góry, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!